O proszę, siedzę w samochodzie i czekam, aż się skończy załadunek. Tu właśnie swoiste zastawy, które stanowią zabezpieczenie dodatkowe, żeby kierowca przypadkowo nie odjechał z miejsca pod magazynów. Magazyny są naprawdę wielkie, to jest kilka hektarów ziemi pod te magazyny zabezpieczone. To właśnie takie palety. Jedna to zbiornik, a druga to bez zbiornika z tablicą na siebie nałożone i postawione jako właśnie zabezpieczenie, żeby tuż przed samochodem kierowca miał taką pamięć, przypomnienie, żeby nie zjeżdżać. Tu mam dokumenty, akurat przygotowaną plombę do zaplombowania. To jest plomba butelkowa. Tu dokument, który sobie wydrukowałem. Dokument wydrukowałem sobie drukarką, którą mam tutaj. No i oczywiście tak wygląda miejsce pracy. Tu siedząc pokonuję kilometry. No oczywiście dopiero jak załadują i odstawią to zabezpieczenie. Siedząc na łóżku pozdrawiam tych, którzy to oglądają. Siemka.